W dzisiejszym poradniku opowiemy sobie o protokole ARP. Jego działanie przedstawimy na przykładzie tutaj pokazanej topologii. Tak dla przypomnienia, wiemy doskonale, że istnieją dwa podstawowe adresy przypisane do urządzenia w sieci. Jest to adres fizyczny warstwy drugiej, czyli adres MAC, oraz adres logiczny warstwy trzeciej, czyli adres IP. I tutaj są wypisane adresy IP oraz adresy MAC wszystkich urządzeń w tej sieci. Czasami zdarza się tak, że jak chcemy skorzystać z jakiejś usługi, no na przykład powiedzmy z usługi www tego serwera tutaj, czyli wpisujemy w przeglądarce adres strony, to strona się nie pojawia. Dopiero przy drugim podejściu, kiedy wpiszemy ten adres, albo odświeżymy stronę, albo damy sobie Enter, albo wciśniemy przycisk Go, to strona internetowa jest już widoczna. Albo w przypadku na przykład pingowania, kiedy chcemy uzyskać dostęp do jakiegoś urządzenia, to pierwszy ping na przykład nie chce przejść, a kolejny już rzeczywiście pokazują, że pakiety przechodzą. No spróbujmy sobie spingować na przykład ten tutaj komputer w tej sieci. To widzimy, że tutaj to pingowanie jakby się nad czymś zastanawiało, jakby robiło coś jeszcze innego. Pojawił się pierwszy komunikat, że przekroczono limit czasu. Kolejne pakiety, jak widać, już przechodzą bez problemu. Tak, kiedy powtórzymy pingowanie, to już w ogóle nie ma tego kłopotu. Dlaczego tak się dzieje? Otóż, kiedy jako użytkownicy sieci wysyłamy dane z jednego urządzenia do drugiego, no to albo znamy jego adres IP, tak jak przed chwileczką widzieliśmy, albo znamy jego nazwę domenową, czyli znamy adres ten logiczny, warstwy trzeciej. To pozwala nam na wykonanie tej transmisji na długości całego połączenia od komputera, który będzie we Wrocławiu, po komputer, który będzie w Australii, prawda? Ale w komunikacji w sieciach potrzebne są również adresy MAC-a, przecież my ich nie znamy, tak? Nie definiujemy na ich podstawie odbiorców danych. I do tego właśnie służy protokół ARP. ARP jest to mechanizm, który pozwala na odwzorowanie adresu logicznego, czyli adresu IP, na adres fizyczny, czyli adres MAC. I teraz będziemy chcieli sobie to poobserwować i do tego posłużymy się trybem symulacji. W trybie symulacji wybieramy sobie dwa protokoły, no ARP, który chcemy obserwować, oraz protokół ICMP, czyli Internet Control Message Protocol. To jest protokół wykorzystywany przez właśnie polecenie ping do przesyłania tych komunikatów, które obserwujemy. I teraz w trybie symulacji spróbujmy sobie, no na przykład w tej sieci tutaj lokalnej, spingować, wykonać pingowanie pomiędzy komputerami. Powiedzmy, że z komputera PC2 próbujemy spingować PC3. No więc wpisujemy polecenie ping i adres IP naszego PC-ta.
Zauważmy, że oczywiście pingowanie jest wstrzymane, bo jesteśmy w trybie symulacji. Zauważmy, że zostały przygotowane dwa pakiety ARP oraz ICMP. No i teraz, zanim to pingowanie dojdzie do skutku, to najpierw z naszego komputera zostaje wysłane zapytanie za pomocą protokołu ARP, który kierowany jest na adres rozgłoszeniowy MAC, kierowany jest do wszystkich urządzeń danej sieci. Tak, ta rameczka jest rozsyłana do wszystkich w sieci. Każde z urządzeń, które odbierze taką ramkę, dekapsuluje ją do postaci pakietu i sprawdza, czy w polu docelowym jest adres IP tego urządzenia. No widzimy, że router odrzucił ten pakiet. Gdyby tu były jeszcze inne komputery, również odrzuciłyby ten pakiet, ponieważ nie jest skierowany do nich. Natomiast był skierowany do tego komputera, no to ten komputer teraz utworzy odpowiedź, w której prześle informację o swoim adresie MAC. Zobaczmy, że teraz tylko ten komputer odsyła informację do naszego peceta z numerem 2 i dopiero teraz PC z numerem 2 może rozpocząć ten proces pingowania. Czyli dopiero teraz jest wysyłane za pomocą protokołu ICMP żądanie i odpowiedź. Dlatego to, co obserwowaliśmy wcześniej w tym trybie rzeczywistym, widzieliśmy, że pierwszy pakiet nie przeszedł. No nie przeszedł, to pierwsze nasze żądanie, ponieważ w tle musiał zadziałać protokół ARP. Zobaczmy, co w takim ARP tutaj siedzi. Wybieramy najpierw ten pierwszy pakiet, który został wysłany z PC 2. On poszedł do wszystkich, poszedł do przełącznika i do pozostałych urządzeń. Kiedy sobie tutaj popatrzymy w szczegóły tego pakietu, za chwileczkę się uruchomi, to widzimy, właśnie popatrzmy na warstwę drugą, tak ona nas interesuje. Widzimy, że został wysłany z adresu MAC komputera z numerem 2, to jest dokładnie ten adres MAC. On nie znał adresu urządzenia docelowego, więc wysłał do wszystkich zapytań, do wszystkich urządzeń w sieci. To jest adres rozgłoszeniowy właśnie w warstwie drugiej. Adresy MAC są w kodzie szesnastkowym, literka F to są 4 jedynki. I tutaj widzimy, że zostało w nagłówku tego protokołu ARP wysłane zapytanie z naszego adresu MAC, naszego adresu IP na taki adres IP. No, adres MAC nie jest znany. No to potem do naszego komputera z PC trzeciego jest wysyłana odpowiedź za pomocą protokołu również ARP, bo było żądanie ARP, no i jest odpowiedź ARP.
I teraz w tej odpowiedzi możemy już co zaobserwować, że w warstwie łącza danych komunikacja odbywa się już pomiędzy konkretnymi adresami MAC. Adres MAC komputera z numerem 3 odpowiada na adres MAC komputera z numerem 1. W szczegółach pakietu, który tutaj jest przesyłany w nagłówku protokołu ARP, widzimy, że do adresu IP tego komputera, w którym chcieliśmy nawiązać łączność, został już przypisany konkretny adres MAC. Został powiązany. I dlatego może zacząć być realizowana nasza usługa, czyli możemy zacząć pingować. Jak